Dobrze trafiłem.
Dobrze pan trafił, dzień dobry.
No proszę bardzo, pan wysportowany, to... Ja tu widzę potencjał.
Stawiam Patrycję.
Miło mi.
Potrzebuję zamontować sobie tutaj dla mojego narzeczonego w takim prezencie niespodziance baldachim, ponieważ on jest z Turcji, on jest Turkiem.
Aha. Dobra.
Tutaj są rzeczy, które kupiłam panu, no tak mi panowie doradzili, prawda, w takim sklepie budowlanym.
Mhm.
I zasłonki.
O, jest granatowa flanela.
Efekt końcowy.
A proszę mi powiedzieć tylko tak czasowo, bo tak, ja właśnie nie wiem, kiedy Ezel przyjedzie, wie pan?
Okolice 2-3 godzin tak maksymalnie.
Dobra, 2-3 godzinki.
Kwotowo jak to mniej więcej pan widzi?
Powiedzmy ładny uśmiech i 250 zł.
A nie powiedzmy tak konkretnie. Kawka będzie i 220.
Dobra, może być. <laughs> Umowa stoi.
Mamy to.
Rozgrzewkę już chyba mam za sobą, nie?
Wydawać by się mogło, że tak, ale pan postanawia rozgrzać się jeszcze bardziej oraz zachować na wieczną pamiątkę inspirację do kolejnych rozgrzewek.
Już jest fota idzie. Cyk.
Ty jesteś może teraz uchwytny? Bo jestem na tym, jestem u pani takiej, w sumie ci wysłałem zdjęcie. MMS-em to sobie zobaczysz, jaka petarda. To co ten, to zerknij sobie.
Będą posiłki.
Teraz też się zajmuję tym, raz tamtym. Na weselach śpiewam.
Naprawdę? A jaka jest pana ulubiona piosenka w takim razie?
Znaczy się ogólnie różnych wykonawców, ale najbardziej lubię Seweryna Krajewskiego, nie?
Aha.
O, jaki romantyk.